Hej kochani, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj trochę inaczej, bo Facebook znowu pozmieniał pewne ustawienia i muszę generalnie streamować z innego programu, żeby w ogóle był dzisiejszy live. Znaczy, mogłabym go zrobić z poziomu Facebooka. Facebook, no tak, ale wtedy nie mogę go ściągnąć, żeby go wrzucić na YouTube, więc muszę po prostu kombinować, dlatego dzisiaj Was witam nie dość, że troszeczkę wcześniej, bo nie ukrywam, tutaj trochę kombinowałam po prostu, żeby wszystko było ok. No i mam nadzieję przede wszystkim, że mnie widać, że mnie słychać i że wszystko jest, że tak powiem, ok. No i co najważniejsze, ja dopiero się ogarniam z tym, także proszę Was troszeczkę o wyrozumiałość. Mam nadzieję też, że będę jakkolwiek mogła śledzić komentarze, szczerze mówiąc. Także witam Was w kolejnym cudownym tygodniu i dzisiaj mamy podsumowanie tygodnia z Isabel Mauro Pozytywnik od 16 do 22 stycznia. No i zaraz zaczynamy. No i mamy tutaj już, 16 stycznia. Czekajcie, coś dzisiaj nie idzie. <laughs> To ważne, by w życiu robić to, co dla nas najlepsze. Tylko wówczas będziemy szczęśliwi i uszczęśliwimy innych. Nie, serio, to chyba dzisiaj nie jest dobry dzień dla naukowca. Kto oglądał Laboratorium Dextera, ten wie, o czym mówię. Kochani, tak, ważne jest to, żebyśmy robili to, co dla nas jest najlepsze, tylko jak my mamy się tak właściwie o tym dowiedzieć? I tutaj kłania się słuchanie samego siebie, ale żeby słuchać samego siebie, potrzebujemy chociaż trochę czasu dla siebie i to jest bardzo istotne, żeby złapać tą chwilę dla siebie, ten moment dla siebie, co ja tak właściwie chcę, co jest dla mnie ważne, co jest dla mnie istotne, no ale musimy to usłyszeć, więc no nie usłyszymy tego pędząc cały czas. Dlatego ja tak bardzo Was zachęcam do sobotniego uziemiania się w ogóle, do długich spacerów, żeby usłyszeć siebie, bo jeżeli my będziemy szczęśliwi, damy to szczęście innym, no bo z pustego Salomon nie naleje. 17 stycznia. Gdy dopadnie cię przygnębienie, pomóż komuś, a twój nastrój szybciej się poprawi. Ja zawsze mówię, czy proponuję, sugeruję, idźcie do schroniska i pomóżcie tym psiakom. Zobaczcie, jak one się będą cieszyły po tym spacerze, który tak naprawdę bardzo dużo może im dać. Także gdy dopada cię przygnębienie, pomóż komuś, ale zapytaj, czy on w ogóle chce tej pomocy. 18 stycznia. Problemy są jak ciemny tunel, przez który trzeba przejść. To nie mur, w który należy walić głową.
Nie ma problemów nie do przejścia. A od tego też mamy ludzi, przyjaciół, rodzinę, żeby pomogli nam przez to przejść. Jeszcze w mojej karierze nie słyszałam o problemie, który byłby jak ten mur, którego nie dałoby się jakoś, nie wiem, rozwiązać i właśnie przejść. Także niech to da Wam jakąś taką mniejszą, większą nadzieję, że wszystko jest do zrobienia. 19 stycznia. Pozytywna myśl na dobranoc. I tutaj proszę to sobie zapisać. Uwalniam wszystkie myśli tego dnia. Oto płyną w dal, jak białe chmurki po letnim niebie. Powtarzajcie to, moi drodzy, żeby nie śniły się koszmary, żeby nie śniło się to, co było, wiecie, w dniu poprzedzającym ten sen. Uwolnijcie się od tego wszystkiego, pozwólcie swojemu organizmowi się zregenerować, a nie bardzo często jest tak, że jeszcze myślę i myślę i myślę i myślę i myślę, i nawet w nocy nie możemy odpocząć. Także uwalniam wszystkie myśli tego dnia. Oto płyną w dal, jak białe chmurki po letnim niebie. 20 stycznia. Pomyśl, że rzeczy naprawdę brzydkie właściwie nie istnieją. Brzydkim nazywamy najczęściej coś, co odbiega od normy. No i chyba tutaj nie mam komentarza tak właściwie. 20. 1 stycznia. Medytacja to prosta i przyjemna metoda wprowadzania harmonii. Wyobraź sobie, że znajdujesz się w pięknym miejscu, gdzie nikt od ciebie nic nie wymaga. Jak się czujesz? I tutaj pamiętajmy, kochani, że medytacja to nie tylko, że siedzę i w pozycji kwiatu lotosu i om, tak, powtarzam, tylko jest również medytacja w ruchu za pośrednictwem jogi, okej, a no joga to też jest takie <laughs> duże spowolnienie, ale długie spacery, które ja wszystkim, wszystkim zdecydowanie polecam. Jest ogrom medytacji prowadzonych, może to będzie dla Was dobrą propozycją do tego, czy żeby zacząć no właśnie uspokajać umysł. No i 22 stycznia. Zastanów się, kto z Twoich znajomych posiada cechę, którą podziwiasz. Czy możesz ją choćby częściowo znaleźć u siebie? Zastanówcie się, kto jest dla Was inspiracją, kto Was może inspirować gdzieś tam w przyszłości, kto daje Wam dużo dobrej energii i próbujcie to też znaleźć w sobie, tak? Druga osoba w naszym życiu jest po to, żeby po pierwsze pokazać nam trochę też nasze lęki, żeby pokazać nam nasze lustro, z czym my musimy pracować, tak? Ale też pomaga nam podbijać nasze te dobre cechy, te takie najlepsze cechy, które są w nas. No bez drugiej osoby Może być nam ciężko to zauważyć. Także pamiętajcie, że relacje międzyludzkie są istotne po prostu. I to tyle na dzisiaj, moi drodzy, jeżeli chodzi o podsumowanie tygodnia. Ja Wam życzę cudownego dnia, cudownego tygodnia i widzimy się za tydzień. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się, pa!